Komputerowa gra zręcznościowa z gatunku MMO produkcji Warming.net, skupiająca się na walkach powietrznych, dziejąca się podczas II wojny światowej. Otwarte testy ruszyły 4 lipca w Europie, a 2 lipca w Ameryce Północnej i Rosji. Siemka, jestem Królik, a to jest wideo recenzja gry World of Warplanes, zrealizowana dla portalu mmorpg.net.pl. Pewnie po wstępniaku już macie zarys, jak wygląda ta produkcja. Tak, jest to połączenie World of Tanks i War Thunder. Białoruskie studio chciało stworzyć grę, która byłaby zarówno symulatorem, jak i zręcznościówką. Czy im się to udało? Ocenimy w tej recenzji. Po uruchomieniu gry ku naszym oczom ukazuje się menu główne. Na samym środku pokazany jest samolot, który mamy obecnie wybrany. Po lewej stronie wyświetlona jest jego załoga i ilość doświadczenia, jaką mają ci ludzie, a po prawej jego statystyki takie jak punkty wytrzymałości, czyli ilość HP, siła ognia, czyli siła ataku tego pojazdu, prędkość, czyli z jaką szybkością będziemy przemieszczać się po mapie i zwrotność, czyli umiejętność obracania się i tym podobne samolotu. Każdy statek ma swoje dobre i słabe strony. Zazwyczaj jeśli jest zwrotny, to ma małą siłę ognia, a gdy obraca się dłużej jak 80-letnia pani po dwóch zawałach, to zazwyczaj strzela lepiej niż Lewandowski w Borussii. Przejdźmy jednak do innych opcji menu. Hangar to oczywiście miejsce, gdzie jesteśmy teraz, czyli miejsce, w którym mamy swoje samoloty. Jest to taki garaż. Jeśli już przy nim jesteśmy, to warto wspomnieć o kamuflażach, czyli nowości względem World of Tanks. Możemy wybrać kolor naszego samolotu. Następnie mamy rozwój. Ulepszamy tutaj nasze maszyny bądź badamy nowe. Do wyboru są cztery drzewka: Niemcy, ZSRR, USA i Japonia. I z tego co wiem, w najbliższym czasie ma dojść Anglia. Sklep to, jak ktoś nie wie, miejsce, gdzie się kupuje. Jeśli mamy wszystkie ulepszenia i zbadany samolot, możemy go tutaj kupić. I oczywiście osiągnięcia, czyli miejsce, gdzie zobaczymy, jak szło nam danym statkiem. W prawym górnym rogu mamy trzy waluty. Żetony, czyli pieniądze, które zastępują póki co walutę premium, która będzie wprowadzona w pełnej wersji gry. Srebro, czyli pieniądze, za które kupujemy ulepszenia i pojazdy. I doświadczenie wspólne, czyli doświadczenie, które możemy wykorzystać na ulepszenie każdego pojazdu, a nie tylko tego, którym zdobyliśmy ten właśnie exp. Jednak główną atrakcją gry nie jest menu główne, a rozgrywka, więc czym prędzej przejdźmy do niej. Oczywiście robimy to po wybraniu samolotu i kliknięciu bitwa na dolnej części menu w hangarze.
Zaczynamy w naszej bazie. Celem gry jest albo zniszczenie wszystkich pojazdów przeciwnika, albo tak długie przebywanie w obcej bazie, by zdobyć 100% przejęcia. Zazwyczaj kończy się tym pierwszym, bo gdy zaczynamy przejmować, to przeciwnicy momentalnie wracają się do bazy, żeby nas zastrzelić, a nawet draśnięcie zabiera cenne procenty.
Cel trafiony.
Przeszkadzają nam też naziemne konstrukcje, które można zestrzelić przy odrobinie umiejętności. Przejdźmy jednak do podsumowania. Graficznie gra jest ładna, mogę nawet zaryzykować stwierdzenie, że jest ładniejsza niż podczas close bety. Na pewno jest na równym poziomie jak War Thunder, który jeszcze niedawno według mnie był jedną z ładniejszych gier samolotowych.
Broń się przegrzała, spadła szybkostrzelność.
Muzycznie też jest w porządku, nie można się przyczepić do niczego.
Nasz sztab został zniszczony. Spadła celność sojuszniczego ostrzału PLOT.
Nie doczekacie się miana Mozarta XXI wieku, ale też nie będziecie w pośpiechu wyłączać jej w ustawieniach. Gameplayowo jest tak samo jak w World of Tanks. Świetna gra dla ludzi mających bzika na punkcie samolotów.
Silnik się przegrzał. Doładowanie nie działa.
Na pewno znajdziecie tutaj swoje ulubione maszyny. W skali szkolnej gra otrzymuje ode mnie 4-. Ma dobry gameplay, ale samoloty są lekko niewyważone i matchmaking robi kuriozalne rzeczy. Warto byłoby poczekać te 30 sekund dłużej, jak czekać 2 sekundy, a grać z samolotami lepszymi od siebie o 2 poziomy. Wspomnę jeszcze o jednej sprawie. To moja 10. recenzja dla mmorpg.net.pl. Chciałbym z tej okazji podziękować Marcinowi, czyli naszemu kochanemu naczelnemu, Demixowi za pomoc przy pierwszych recenzjach oraz Kamilowi za stworzenie intra. Będę się starał być jeszcze lepszy, żeby jeszcze lepiej się mnie oglądało. Dzięki!